Cześć! Dzisiaj rzucimy okiem na konsolę Entertainment System 500, która jest najzwyklejszym chińskim klonem mini Nes Classica. I jak stare powiedzenie mówi, niedaleko pada jabłko od jabłoni, tak też w tym przypadku może i się to zgadza, gdyż nasz oficjalny produkt od Nintendo również jest chińskiej produkcji, tak więc już na sam początek udało nam się odkryć jakiś wspólny mianownik. Box, w którym konsola została do mnie nadesłana, jest naprawdę solidny, dobrze usztywniony, ciężko go wgnieść. Na pewno konsola może czuć się bezpieczna podczas transportu. Rzućmy teraz okiem na wnętrzności tego boksa. Bardzo ciasno to się wysuwało. Mamy tak, jest konsola i dwa pady rodem z klasycznego NES-a wzięte i widzę, że one są naprawdę całkiem solidnie sklonowane. Może najpierw rozpoczniemy przejrzenie tego wszystkiego od jednostki centralnej. Tak to sobie postawimy. No i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że jest wykonane to bardzo, bardzo starannie. Co mamy od spodu? Taki bardzo duży napis Made in China. I są tu jeszcze jakieś dodatkowe informacje. FCC Rules Operation. No pewnie jakieś ostrzeżenie, czy też porada przy użytkowaniu konsoli. I tak, mamy diodę, mamy dwa przyciski Reset i Power. Jak to sobie działa? No, klika całkiem ładnie, dobrze. I widzę, że te przyciski są umiejscowione odwrotnie, jak w oryginale, ponieważ Power mamy z lewej strony, a tutaj Power jest z prawej strony. I tym samym można zauważyć, że port pierwszy kontrolera w oryginalnym produkcie jest z lewej strony, a na tym zdjęciu mamy opisany port pierwszy z prawej strony. Takie małe szczegóły. Dwa wejścia na kontrolery, oczywiście 9-pinowe. Nawet, nawet fajnie, ponieważ jeżeli te sklonowane pady okażą się naprawdę dobrymi padami, będzie można je wykorzystywać również przy różnego rodzaju tych famiklonach, na przykład przy konsoli RS-35. I tak, może sobie porównamy te dwie konsole, tak przynajmniej wizualnie, jak to się prezentuje. No widzę, że nasz oryginalny produkt od Nintendo jest nieco jaśniejszy.
Ale zbytnio jakością to ten klonik nie odbiega poniżej jakiejś normy. Naprawdę prezentuje się dobrze. Gabarytowo ma się to w ten oto sposób. Po prostu gabaryty obudowy są identyczne. I ciekawe, czy nie wyjechała ta konsola z tej samej fabryki. Zobaczmy to sobie może z każdej strony. A, to musi być tak. Dobra. No wygląda to dobrze. Praktycznie z każdej strony wygląda to tak samo. No na pewno można powiedzieć, że z tyłu wygląda to nieco inaczej, ponieważ tak, przy oryginale mamy oczywiście wejście HDMI, tu mamy przy klonie tylko wyjście audio-wideo i wchodzi tam końcówka małego jacka i port wejście na zasilacz. Jest to wejście, które również można spotkać przy padzie z PS3 i kablem USB przez ten port ładowało się oczywiście naszego pada, by w ogóle był naładowany, by działał. No dość taki dziwaczny patent, jeśli chodzi o te wejście na zasilacz. No ale musieli czymś zabłysnąć i wprowadzili jakieś tam swoje unowocześnienia, jeśli o to chodzi. Od spodu prezentuje się to również bardzo podobnie. Myślę, że może nawet rozkręcimy sobie tego klona. Zobaczymy, co tam w środku piszczy. Ale póki do tego przejdziemy, rzućmy jeszcze okiem na to, co mieści się w tym boksie. Tak więc zawartość rozszerza nam się do kilku jeszcze dodatkowych rzeczy. Jest przejściówka uniwersalna dla naszego zasilacza i ten zasilacz wygląda na w miarę solidny. Nie to co przy tych tanich Famiklonach, że te zasilacze praktycznie nic nie ważą. Rzućmy okiem na dane tego zasilacza. Widzę, że jest 240 V, 5 V na wyjściu i pół ampera. Dobra, jest również dioda. Mam nadzieję, że podłączenie tego zasilacza nie zakończy się wybuchem. Kabel cinch jest troszeczkę cieniutki. No i tak jak mówiłem, zakończony małym jackiem, takim troszkę wykrzywionym. Mam nadzieję, że będzie działać ten kabelek. Jest również instrukcja, oczywiście w uniwersalnym języku chińskim i Jest angielski? Jest. Mamy również opis konsoli w języku angielskim. To się profesjonalnie nazywa Mini PC Game Anniversary Edition. Mały błąd się wkradł. Jest opis, jest również pokazane co i jak i również sposób podłączenia. Dobra, i jeszcze została dodana taka dość sporawa karta gier. Fajnie to się prezentuje. Widzę, że młodzi popijają browarki, zajadają cukierki i chyba dobrze się bawią przy tym oryginalnym mini NESie. Dobra, lista gier. Mamy tutaj 500 tytułów. 500 gier, które na pewno w większości będziecie kojarzyć. Z początku mamy te nieco lepsze tytuły. Dalej już będą te pierwsze wydania gier i później te takie pirackie, czy też nieoficjalne bootlegi dodawane tylko i wyłącznie po to, by wypełniać dany cartridge z grami, tymi badziewnymi tytułami. Dobra, mamy tu tak: Żółwie Ninja, Kontry, Tiny Toons 3 części, Ninja Gaiden Double Dragon 4 części, Robocopy Adventure Island 4 części, trylogia Chip and Dale, Hot Bloody, Street Fighter. To będzie pewnie ten Street Fighter 2010. Snow Bros. No, naprawdę sporo, sporo ciekawych tytułów. Są haki Maria. Dalej też są Hot Bloody, kolejne części. I tu już widzę, że zaczynają się od numerku 79 te nieco słabsze tytuły z pierwszych wydań gier. No i tu na pewno będą się przejawiać te chamskie, pirackie tytuły. No i na końcu też jest kilka naprawdę dobrych tytułów. Jest na przykład Goonies, Legend of Kage, Twinbee, Cybernoid. No, tytuły znane przede wszystkim z NES-a. No, bardzo ładnie, bardzo ładnie się to prezentuje. I teraz jeszcze sprawdźmy, jak prezentuje się kontroler. Oczywiście to są dwa identyczne kontrolery, tylko nie chcę wejść. Tak ciasno jest tam osadzony. Tak więc nie będziemy sprawdzać dwóch, tylko jeden, gdyż są one identyczne. Z tyłu mamy napis kontroler, model i Made in China. Dla porównania zapodamy sobie pada z oryginalnego mini NES-a i widzę, że przyciski są przy oryginalnym produkcie takie połyskujące, a tu są bardziej matowe, co również tyczy się i samego krzyżyka. Gumki są nieco wyższe. No ciężko to się zoomuje, ale można zobaczyć, że gumki są nieco wyższe przy naszym sklonowanym padzie. No ale wygląda bardzo, bardzo podobnie. Mam nadzieję, że ogrywanie gier na tym padzie będzie również tak samo przyjemne jak przy padzie z oryginalnego produktu. No, wygląda to fajnie, całkiem, całkiem przyzwoicie. Tak więc teraz może sobie przejdziemy do rozkręcenia tego mini klona. Może będzie tak oto wygodniej. Cztery śrubki znajdują się pod tymi podkładkami, więc to sobie szybko rozkręcimy. No to zerknijmy do środka, jak tym razem chińscy technolodzy postanowili to rozwiązać. Mamy trzy niewielkie płytki połączone dwoma przewodami. Pod tym szerszym przewodem jest układ, na którym z całą pewnością są zapisane gry, które będziemy odpalać z pamięci konsoli. I jest również glut, tradycyjny glut, tak więc no już wiemy, z czym mamy do czynienia. No nie wygląda to jakoś naprawdę skomplikowanie. Widzę, że technika idzie do przodu. Jest to coraz mniejsze, ale tak naprawdę to wszystko stoi w miejscu. Jedynie co to obudowy się różnią, a te konsole jakoś za bardzo już no nie mają czym zaskakiwać. Myślałem, że w środku będzie port 60-pinowy z włożoną płytką 500 gier w jednym i z czasem, jak się te gry znudzą, będzie można tam sobie coś wymienić. No ale niestety tak nie jest. Ja jestem troszeczkę rozczarowany. No ale można się było tego spodziewać. Dobra, skręcamy to z powrotem w jedną całość. I cóż, robimy test. Zobaczymy, jak to się prezentuje już na ekranie. Mam nadzieję, że nas to nie zawiedzie i okaże się to w miarę przyzwoitym produktem, jak za cenę, jaką trzeba zapłacić za tę konsolę. Dobra, widzimy się za momencik i przechodzimy do testu. To odpalmy tego mini klona, zobaczmy, czy konsola funkcjonuje jak należy. Wyświetliła nam się lista gier i widzę, że pojawił się taki nieco jaśniejszy pasek przebiegający od góry do dołu ekranu. I ten pasek zawsze pojawia się, kiedy podłączam konsolę działającą w trybie NTSC, o czym nieraz miałem już okazję się przekonać. Najwyraźniej ta konsola działa właśnie w takim oto trybie, co oczywiście bije na plus. Odpalmy może sobie kontrę i sprawdźmy, jak obraz jest wyświetlony, czy w miarę przyzwoitej jakości.
No, wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Już można powiedzieć. No i tak, kolorki są bardzo, ale to bardzo żywe. Ładnie wyświetlony jest ten obraz. Prawdopodobnie w standardzie konsoli RS-35, którą miałem również okazję zaprezentować na kanale Retrosektor. No, przyzwoicie to wygląda dla oka. Aha, jeszcze pad. No, a wrażenie z ogrywania tego pada jest praktycznie bardzo zbliżone do oryginalnego z NES-a. Myślę, że jak człowiek się dobrze wgra, to nawet mógłby mieć wrażenie, że gra na oryginalnym NES-owskim padzie. Dobra, przelecimy sobie do kolejnego tytułu. I co by tu sobie odpalić? Może Robocopa część trzecią. No i to jest przecież ten Tokyo Soul Brain. Świetny tytuł, czy też Shatterhand, znany w wersji amerykańskiej. Dobra, Robocop 3. O, i pojawia się ten pasek, możecie go teraz zobaczyć. Czasami nie ukazuje się on w grach, po prostu jest tylko na ekranie tytułowym. Ale widzę, że tutaj tak nie jest. Nawalamy z piąchy. Piękna gra, godna ogrania, jakby ktoś nie miał jeszcze okazji zapoznania się z tym tytułem. Dobra, przelecimy może sobie na jakiś z tych końcowych tytułów. Metal Fighter. Cóż to takiego? Co to jest, jakiś mechaniczny kurczaczek? Skacze, strzela. A teraz lata. Fajnie, coś się dzieje. Strzelamy się z jakimś zielonym klonem. No i ciężko, ciężko w ogóle go trafić. No i zacięty pojedynek. Jest, zwyciężyliśmy. A i mamy nową broń. Dobra. Ciekawe, ciekawe, całkiem ciekawe. Cybernoid, co my dalej mamy? Densetsu, Cosmocap. Cóż to takiego? Aż 4 części. Nie znam tego tytułu.
Ha, przeleciałem chyba o 50 tytułów do przodu. Sansu 4. Co to jest? Koleś z nożykiem. Niezła jazda. Coś ciekawego. Jak na razie średniawka. Quarf. Zobaczmy to. Coś mi mówi ten tytuł, ale nie jestem w stanie teraz sobie przypomnieć, co to była za gra. Strzelamy pociskami. Aha, dobra, kojarzę. Musimy po prostu nadbudować te klocki, wypełnić je, żeby się ich pozbyć. 3 i raz, 2, 3. Dobra. No, wszystko działa całkiem, całkiem przyzwoicie. Może jeszcze odpalimy sobie coś z konkretniejszych gier, a może Adventure Island. O, i tu też ukazał się ten cholerny pasek. Ale chyba nie powinien być na gameplayu. Nie ma go na szczęście. Dobra. Jak mogliście zobaczyć podczas przeprowadzania testu, miniklon nie wypadł najgorzej. Konsola działa pod NTSC i wyświetlony obraz jest bardzo ładny. Na całe szczęście tym razem obyło się bez wybuchu zasilacza, tak więc to też jest jakiś pozytyw. Pady, na którym miałem przyjemność ogrywać kilka z tych gier, również się sprawdziły. Nie odbiega to jakościowo zbytnio od ogrywania gier na oryginalnym padzie od Nintendo. Tak więc na pewno jakby ktoś był zainteresowany zakupem takiego oto pada, można śmiało go polecić. No, największym minusem jest oczywiście to, że jesteśmy przy tej konsoli skazani tylko i wyłącznie na te 500 tytułów. Nie ma możliwości jakiegoś rozszerzenia to o więcej gier, a te 500 gier można na przykład nabyć na takim oto kartridżu na NES-a za naprawdę niewielkie pieniądze. Również te 500 w jednym było dodawane do wyprzedawanych konsol D99. Tak więc na pewno kto ma konsolę D99, spotkał się już z tego typu składanką. I przy okazji powiem, że przy zakupie tego kartridża oczywiście mamy konwerter na 72 piny z 60 i tradycyjną famiklonową płytkę z grami. Tak więc chciałem na początku kupić sobie sam ten konwerter, no ale okazało się, że zakup samego konwertera jest droższy niż zakup tej oto składanki. Tak więc to się z całą pewnością bardziej opłaciło. No ale przynajmniej wiecie, z czym macie do czynienia, jeżeli ktoś chciałby zakupić tego typu konsolę. Koszt to 100 zł i myślę, że jak za 100 zł otrzymujemy naprawdę dobrze wykonany produkt. No i dobra, to by było wszystko. Ja się powoli będę żegnać. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!